Dzisiaj, moi bracia i siostry, z ciężkim sercem przynoszę wam przesłanie od Boga. Jest to ostrzeżenie, które zostało mi powierzone przez samego Boga. W naszym zabieganym życiu często dajemy się pochłonąć trywialnym sprawom i codziennym zadaniom, które pochłaniają nasz czas. Zapominamy zatrzymać się, zastanowić i posłuchać wiadomości, które Bóg chce nam przekazać, ale dzisiaj błagam Cię, abyś zwrócił uwagę i wziął pod uwagę zdumiewające przesłanie dostarczane nam z nieba, podobnie jak wideo. Jeśli wierzysz w Boga, musisz wiedzieć, że nasz świat stoi w obliczu bezpośredniego i niekontrolowanego niebezpieczeństwa. Bóg był świadkiem ciemności, która ogarnęła nasz świat i wydaje ostrzeżenie, którego nie możemy zignorować ani lekceważyć. Nieprzestrzeganie go doprowadzi do tragicznych konsekwencji. Wielu z nas popadło w samozadowolenie, wierząc, że możemy żyć bez konsekwencji. Mówię wam jednak, moi przyjaciele, że czas samozadowolenia już minął. Bóg dał nam wyraźny znak, wzywając nas do przebudzenia i podjęcia działania. Musimy odwrócić się od naszych grzesznych dróg i przyjąć światło Bożej miłości i miłosierdzia. Nie dajmy się zaślepić fałszywym obietnicom i rozproszeniom tego świata. Dobra materialne i tymczasowe przyjemności nie uchronią nas przed zbliżającym się niebezpieczeństwem. Tylko Bóg może nas ochronić i przeprowadzić przez te niespokojne czasy. Musimy wzmocnić naszą wiarę i szukać Jego przewodnictwa we wszystkim, co robimy. Jestem tutaj, aby potwierdzić, że Bóg przesyła nam to przesłanie z nieba, ponieważ nas kocha i pragnie naszego zbawienia. Nie chce, abyśmy zagubili się w ciemności, która ogarnia nasz świat. Jednak naszym obowiązkiem jest słuchać i działać zgodnie z Jego przesłaniem. Musimy dzielić się Jego ostrzeżeniem z innymi, ponieważ wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi i naszym obowiązkiem jest dbanie o siebie nawzajem. Dlatego, drodzy przyjaciele, jeśli ufacie Bogu, nie pozwólcie, by to przesłanie pozostało bez echa. Nie odrzucajcie go jako kolejnej przelotnej myśli. Weźcie je sobie do serca i dokonajcie niezbędnych zmian w swoim życiu. Szukajcie przebaczenia i starajcie się prowadzić życie, które podoba się Bogu. Tylko wtedy możemy mieć nadzieję na pokonanie niebezpieczeństwa, które na nas czyha. Zachęcam do poważnego potraktowania tego ostrzeżenia. Nie lekceważ go ani nie traktuj jak sensacyjnej wiadomości.
Bóg mówi do nas, a naszym obowiązkiem jest słuchać. Zjednoczmy się w modlitwie i pokucie i zaufajmy Bogu, miłość i ochrona. Obyśmy wszyscy zostali uratowani przed zbliżającym się niebezpieczeństwem. Amen. Kiedy znajdziesz się na kolanach, błagając Boga, kiedy jesteś złamany i w najniższym punkcie, kiedy twoje serce jest rozdarte, Jezus jest tam. Skup się na Nim, bo On cię widzi i nie zawiedzie cię. Pamiętaj o wszystkim, co do ciebie mówił, pamiętaj o Jego miłości, pamiętaj o Jego obietnicach. Kiedy będziesz w stanie odwrócić wzrok od burzy i skupić go na Nim, doświadczysz Jego doskonałego pokoju pośród chaosu. Amen. Jeśli jesteś gotowy, Boże, moje serce jest ciężkie. Mój umysł jest przytłoczony strachem i wątpliwościami. Trudno jest spojrzeć poza mój ból, ale wiem, że jesteś w stanie przenosić góry, rozdzielać morza i uciszać zagrożenia, które przychodzą przeciwko mnie. Zaufam Ci, udowodniłeś swoją wierność w przeszłości, więc pomóż mi uwierzyć i daj mi siłę, by trzymać się nadziei. Dziś Bóg przemawia do Ciebie. Twoje ulepszenie nadchodzi z powodu Twojej wierności w małych rzeczach. Przygotuj się na obfite błogosławieństwo, ponieważ wytrwałeś i nie poddałeś się. Wszystko, na co czekałeś i o co się modliłeś, wkrótce zostanie Ci dane. Pamiętaj, moje dziecko, że nagradzam tych, którzy pozostają wierni. Bądź spokojny w tym okresie i pozwól, aby ból i zamieszanie zniknęły, gdy skupisz swój wzrok na tym, który jest ponad tobą. Często jesteśmy tak pochłonięci pragnieniem otrzymywania błogosławieństw, że zapominamy o tym, który je daje. W tym sezonie zwracam się do tych, którzy czują się oddaleni i utracili głęboką tęsknotę za Jezusem. Odłóż wszystko i podejdź do Jego stóp. On pragnie, aby twoje oczy były utkwione w Nim. Wyraź Mu, jak dobry jest dla ciebie i co dla ciebie znaczy. Niech twoja miłość do Niego będzie twoją największą aspiracją. Jeśli Bóg jest wszystkim, co masz, to masz wystarczająco dużo. Wpisz wierzę w siebie, aby to potwierdzić. Widzi, że masz wątpliwości. Możesz się zastanawiać, czy dobrze go usłyszałeś, czy to już koniec. Zapewniamy, że słyszy każdą myśl.
Ale Bóg chce, abyś pamiętał, że Go usłyszałeś i to nie jest koniec. On celowo umieścił to pragnienie głęboko w twoim sercu, ponieważ wie, ile ono dla ciebie znaczy. On słyszy twoje wołanie, nawet gdy łzy nie płyną. Słyszy twój głos, nawet gdy z trudem szukasz słów. Dziś Bóg mówi ci, że rozumie twoje ostatnie wątpliwości i niepewność co do własnej siły i godności, by realizować zadanie, które ci powierzył. To przesłanie służy jako przypomnienie, że dzięki Chrystusowi jesteś w stanie osiągnąć wszystko. Nie poddawaj się i nie pozwól, by strach zniechęcił cię do realizacji marzeń. Pamiętaj, że zawsze jestem po twojej stronie i odniesiesz sukces. Jesteś w stanie to osiągnąć. Jeśli potrzebujesz pomocy w przyciąganiu pieniędzy, sprawdź link w mojej biografii, aby poznać sekret. Link znajduje się w sekcji komentarzy, to koniec. Czasami celowo ignoruję wszystko, czego pragniesz przez pewien czas, tylko po to, abyś polegała wyłącznie na nim. On wciąż cię pragnie, nie chce, abyś był tak pochłonięty otrzymywaniem obietnic, błogosławieństw i przełomów, że zapomnisz o prawdziwym celu tego wszystkiego, chwaleniu Go, zarówno w dobrych, jak i złych czasach, ponieważ jest wierny. On cię nie opuści ani o tobie nie zapomni, więc ty nie możesz zapomnieć o nim. Jestem gotów potwierdzić, że ten sezon doprowadził cię do punktu krytycznego. Jesteś na ziemi, czołgasz się, błagasz i płaczesz. Czujesz się niesłyszany, jakby wszystko było suche i ciemne. Bez końca w zasięgu wzroku. Ale bądź spokojny, On chce, abyś mu zaufał i pozwolił mu działać bez twojej ingerencji. On zna drogę do obietnicy. Nie daje obietnic tylko po to, by je spełnić dla siebie. Daje je, by zademonstrować wielkość tego, do czego jest zdolny, nie zachwieje się, przyjdzie po ciebie i doprowadzi cię do przełomu. Obejrzyj cud, który wydarzył się w tym filmie. Teraz nie ma czasu na pozostanie na dnie. Wróg mógł wielokrotnie zepchnąć cię na dno podczas tej podróży, ale Bóg dał ci siłę, byś mógł wstać. Mów o swoich wyzwaniach. To jest twój czas, błogosławieństwa spadną jak deszcz, obietnice, które wydawały się odległe lub zapomniane, zostaną spełnione, a ty będziesz świadkiem Bożej chwały w każdym aspekcie swojego życia. Powstań i krocz ku zwycięstwu, twoje emocje będą tylko rozpraszać twój umysł.
Często strach i zwątpienie idą w parze, sprawiając, że kwestionujemy to, co powiedziano nam w tym sezonie. Nie pozwól, aby strach i zwątpienie kontrolowały cię lub przejmowały kontrolę nad twoim umysłem. On pozostanie wierny. On wciąż jest zdolny. Wciąż jest wszechmocny. On przejdzie i spełni swoje obietnice. Kontynuuj uwielbienie podczas oczekiwania. Obejmuje moc potwierdzania, czy utknąłeś w sezonie, w którym czujesz się beznadziejnie, jakby wszystko milczało? Jeśli tak, oznacza to, że znajdujesz się w kluczowym okresie, który wymaga skupienia. Nie zawracaj, przyjmij ciszę jako okazję do skoncentrowania się na następnym kroku, który przybliży cię do tego, na co czekałeś. To nie jest czas na zwijanie się w kłębek, płacz, zwątpienie lub poddanie się strachowi. Twoja wiara jest potrzebna w tym okresie, przygotuj się na chodzenie i słuchanie. Było cicho i za każdym razem, gdy zbliżasz się do swojej ziemi obiecanej, jesteś odrzucany o kilka kroków. Jesteś zmęczony. Czujesz, że nie możesz iść dalej. Ale nie słuchaj tych myśli, nadszedł czas, aby przezwyciężyć swoje obawy. Wkraczasz teraz w fazę szybkiego postępu. Może się to wydawać niewiarygodne. Ale nie pozwól, aby ból cię powstrzymał. Po prostu odpowiedz tak, aby zaakceptować tę zmianę. Pamiętaj, że w tym czasie twój umysł i lęki staną się bardziej wyraźne. Burze życiowe mogą być coraz głośniejsze i silniejsze, ale istnieje pokój, który je przewyższa. Błogosławieństwo leży poza burzą, po stawieniu czoła trudnościom będziesz świadkiem piękna nowego początku. Rozumiem, że może ci się wydawać, że twoje marzenia i aspiracje zostały zniszczone, ale burze próbowały cię złamać, jednak Boży pokój podniesie cię na duchu, ponieważ jesteś bliżej swoich celów, niż ci się wydaje. Nie poddawaj się, zwycięstwo jest w zasięgu ręki. Jestem optymistą i jeśli jesteś gotowy, możesz znaleźć pocieszenie już dziś. To całkowicie w porządku nie czuć się dobrze, pozwolić, by ból objawił się łzami i zmagać się ze zrozumieniem. Nie musisz mieć wszystkiego przemyślanego, gdy masz potężnego Boga po swojej stronie. Nie poddawaj się jeszcze, przełom zawsze następuje po burzach.
Zdaję sobie sprawę, że możesz nie czuć się dobrze psychicznie, a poczucie osamotnienia może być wyzwaniem. Choroba psychiczna często pozostaje niewypowiedziana, ale Bóg chce, abyś wiedział, że wszystko się poprawi, a szukanie pomocy i wsparcia jest w porządku. Dopuszczalny jest brak motywacji i przyznanie, że nie jesteś tam, gdzie chcesz być. Niedopuszczalne jest jednak poddawanie się. Kiedy czujesz się odizolowany, pamiętaj, że jesteś cenny, dostrzegany i błogosławiony przez Boga. Odpowiedz tak i podążaj za nami, aby potwierdzić tę prawdę. Tylko 96% ludzi jest świadomych tej techniki manifestacji pieniędzy. Jest to potężna metoda, która przekształca najgłębsze podświadome przekonania na temat rzeczywistości. Osobiście zmieniła ona moje życie. Spróbuj szczerze, klikając link w naszej biografii, aby zobaczyć, czy to działa również dla Ciebie. Subskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej treści. Wyczuwam w tej chwili silne połączenie z Panem. W takich chwilach nie pozwól, by strach, negatywne myśli, media społecznościowe lub cokolwiek innego przygnębiło Cię lub osłabiło Twoją wiarę. Pozwól im odejść, wróg będzie próbował walczyć, ale pamiętaj, że bez względu na to, jak realne mogą wydawać się te obawy i myśli, Bóg dał Ci obietnicę, która jest prawdziwa. Jest to okres, w którym musisz stać mocno w swojej wierze. Rozumiem, że niektórzy z Was mogą czuć, że wszystko, co kiedyś mieli, w tym Boże pocieszenie i rzeczy, o które się modliliście i w które wierzyliście, zniknęło. Ataki nasiliły się i dla wielu zapanowała nagła cisza. Uwierz mi, ta cisza jest pozytywnym znakiem. Chociaż może się tak nie wydawać, Bóg ma zamiar zrobić coś niezwykłego, co odmieni twoje życie. Wrogowie uświadamiają sobie, że nigdy nie posiadali mocy ani zdolności do jej przejęcia. Nadszedł czas, abyś się pozbierał i zmartwychwstał. Miłość Boga jest niezachwiana, a On prowadzi cię bezpośrednio do obiecanego przeznaczenia, On nie zmienił zdania. Rozumiem, że w ciszy może być łatwo uwierzyć, że jest inaczej, ale wróg zwodził cię i zaszczepiał strach zbyt długo. Wstań jeszcze raz, ponieważ wkrótce nastąpi oszałamiający przełom. Wyrażam Ci moją miłość i afirmację, Panie.
Dziś Bóg komunikuje, że potrzebuje, abyś podniósł swoje wysiłki. Pokaż innym swoją miłość do Niego poprzez swoje działania. Przestań się poniżać, jesteś wartościowy, piękny i odporny, więc zaufaj Mu. Niezwykłe i niewytłumaczalne zdarzenia wkrótce pojawią się w Twoim życiu. Czekają na Ciebie nieoczekiwane błogosławieństwa. Posiadasz nieodpartą energię, która przyciąga wszystko do Ciebie. Upewnij się, że pogłębiasz swoją więź z Jezusem. Pamiętaj o tym, co On umieścił w Twoim sercu i o słowach, które do Ciebie wypowiedział. Znasz Jego moc i możliwości. Wiele osób będzie próbowało Ci doradzać, ale trzymaj się Jego nauk i tych, którzy Cię wspierają i wierzą w Twoją podróż. Niezliczeni ludzie będą oferować swoje opinie na temat tego, co powinieneś, a czego nie powinieneś robić, ale zrozum, że Twój cel nie jest dla wszystkich. Dlatego nie polegaj na wszystkim, co widzisz i słyszysz, zamiast tego trzymaj się mocno tych, których Bóg wprowadził do Twojego życia i Jego obietnic. On jest niezłomny i godny zaufania. Zanurz się głęboko w Jego słowo, Jego miłość i Jego wierność. Jeśli znajdziesz się w obliczu trudności, których nigdy się nie spodziewałeś, pamiętaj, że te doświadczenia doprowadzą cię do miejsc, których nigdy nie wyobrażałeś sobie osiągnąć. Wykonujesz wyjątkową pracę w dążeniu do sukcesu i szczęścia, więc nadal podążaj naprzód ku przeznaczonym ci uroczystościom. Twoje zaangażowanie w dokonywanie cudów nie powinno się zachwiać. Nie poddawaj się, wytrwaj, twoje modlitwy zawsze zostaną obficie wysłuchane. Bóg komunikuje ci dzisiaj, że nie jest na ciebie zły. Rozumie, że popełniłeś błędy i dokonałeś złych wyborów, ale wiedz, że Jego miłość do ciebie jest bezwarunkowa, zawsze będzie przy tobie, by cię prowadzić i wspierać. Uwolnij się od poczucia winy i wstydu i zaufaj, że On jest z tobą na każdym kroku. Miej wiarę w Jego miłość i miłosierdzie i wierz, że wszystko ostatecznie ułoży się jak najlepiej. Nie ma potrzeby martwić się o kolejny krok w swoim życiu. Po prostu zaufaj Mu i pracuj pilnie. On postawi na twojej drodze odpowiednich ludzi i możliwości. On czuwał nad tobą i nadal będzie to robił.
Kocham Cię, tak, jeśli masz wiarę, aktywuj przepływ pozytywności i błogosławieństw w swoim życiu, nieograniczone bogactwo, radość, przyjemność, wolność i pewność siebie mogą wkroczyć w Twoje życie dzięki niewielkiej korekcie porannej rutyny. Jeśli jesteś zainteresowany, kliknij link w komentarzach poniżej, aby odkryć sekrety przyciągania bogactwa i zasubskrybować nasz kanał. Jeśli wierzysz w Boga, to rozumiem, że nie spałeś do późna w nocy, pochłonięty obawami o rachunki, zdrowie, dzieci i przyszłość. Twój umysł był wypełniony nie scenariuszami, ale przeoczyłeś jedną możliwość. Twój boski Ojciec odwiedza Twój dom, uzdrawia Twoje ciało, zwiększa Twoje finanse, otwiera drzwi, wprowadza właściwych ludzi do Twojego życia i błogosławi Twoją przyszłość. Daj mi swoje zmartwienia, a ja zapewnię Ci spokój, zaufaj mi, kocham Cię ogromnie. Nawet gdy doświadczasz niepowodzeń, nie postrzegam Cię jako bezwartościowego. Wciąż widzę w Tobie kogoś, kto ma cel i znaczenie. Wyobrażam sobie moje dziecko zmierzające do sukcesu. Potknięcie nie oznacza, że musisz pozostać na dnie. Oznacza to, że musisz się podnieść i spróbować ponownie. Uwielbiam typ osoby, którą jesteś. Tak, jeśli jesteś przygotowany, presja, którą odczuwasz, nie ma na celu złamania cię, wykorzystuję ją, aby cię ukształtować, moje dziecko. Wysłuchałem twojej modlitwy. Oświetlam twoje prawdziwe ja. Poprzez te wyzwania odkrywam przed tobą nowe sposoby na zaufanie mi i zbliżenie się do mnie. Moje drogie dziecko, w chwili, gdy nauczysz się ponownie oddawać mi swoje życie, osiągniesz pokój, za którym tęsknisz. Kocham cię. Rozumiem, że masz wiele na głowie, opieka nad rodziną, utrzymanie wewnętrznego spokoju, zarządzanie finansami i rozwój kariery mogą wydawać się przytłaczające. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Poprzez modlitwę przedstaw mi wszystkie swoje obawy, a ja ci pomogę, utoruję ci drogę. Zasoby nieba są do twojej dyspozycji, nie musisz się martwić. Jestem tutaj, aby cię wspierać, moje dziecko. Jestem obecny, aby potwierdzić, że należysz do mnie, a mój duch mieszka w tobie, mój duch jest jak supermoc specjalnie dla ciebie, to nie magia. Musisz po prostu odpuścić i pozwolić mojemu duchowi prowadzić cię, gdy jesteś niepewny.
Mój duch daje mądrość, gdy zmagasz się ze strachem i niepokojem. Mój duch przynosi pokój i miłość, gdy zbaczasz z drogi i kusi cię, by podążać własną ścieżką. Mój duch poprowadzi cię do wypełnienia mojej woli. Nie masz się czego obawiać, ponieważ powierzyłeś mi swoje życie. Mój duch będzie cię pocieszał, wstawiał się w twoim imieniu i orędował za tobą. Moje drogie serce, wiedz, że twoje łzy nie są warte tych zmartwień, niepokojów i lęków. Są one jedynie przejściowe, jeśli chmury próbują przesłonić blask twojego światła. Pamiętaj, drogie dziecko, że wszystkie te problemy zostały już z czasem rozwiązane. Pokażę ci, jak to się rozwija, ale na razie postrzegaj to jako pełną przygód burzę, zmierzającą ku zrozumieniu, że posiadasz zdolność pokonywania wyzwań i osiągania niemożliwego. Jestem u twego boku, wzmacniając cię i pomagając ci. Moje wsparcie nigdy nie osłabnie, moje małe słoneczko. Bóg przygotowuje się, by zadziwić cię błogosławieństwami i przełomami, przekroczy wszelkie oczekiwania i spełni każde twoje życiowe pragnienie. Miej wiarę. Nie poddawaj się. Kocham cię jednoznacznie. Potwierdzam ten dekret, umiłowane dzieci, dzisiaj przychodzę do was z ciężkim sercem, niosąc ostrzeżenie z nieba. Zbliża się poważne niebezpieczeństwo, które wpłynie na cały świat. Nie jest to klęska żywiołowa ani konflikt wywołany przez ludzi, ale raczej duchowa bitwa, która toczy się już od jakiegoś czasu. Siły ciemności gromadzą się, knując, by uwolnić swoje nikczemne plany na świecie. Starają się sprowadzić chaos, zniszczenie i śmierć na wszystkich, którzy im się sprzeciwiają. Jednak jako wasz niebiański Ojciec nie pozwolę im zwyciężyć. Dałem wiele znaków i ostrzeżeń, ale wielu je zlekceważyło. Błagam was, abyście nie ignorowali tego przesłania. To nie jest czas na samozadowolenie czy apatię. To czas działania poprzez modlitwę. Wzywam wszystkie moje oddane dzieci, aby zjednoczyły się w modlitwie i stanęły przeciwko siłom ciemności. Moje ukochane dzieci, modlitwa ma ogromną moc. Może przenosić góry i pokonać nawet najzacieklejszych przeciwników. Proszę, abyście modlili się o ochronę i przewodnictwo, zarówno dla siebie, jak i dla swoich bliskich. Módlcie się o nawrócenie tych, którzy chcą wyrządzić krzywdę, ponieważ to poprzez miłość i przebaczenie mogą znaleźć zbawienie.
Zdecydowanie ogłaszam mój autorytet. Bóg przemawia dziś do Ciebie, uznając Twoje niedawne zwątpienie w siebie i kwestionując, czy posiadasz siłę i godność, by dążyć do tego, co umieściłem w Twoim sercu. To przesłanie ma Ci przypomnieć, że z Chrystusem jesteś w stanie pokonać każdą przeszkodę. Nie poddawaj się i nie pozwól, by strach odwiódł Cię od Twoich marzeń. Pamiętaj, że jestem z Tobą, zapewniając Ci sukces. Możesz to osiągnąć, zapoznaj się z podanym linkiem, aby uzyskać wgląd w sekret przyciągania bogactwa. Link znajduje się w sekcji komentarzy. Bądź nieustraszony, ponieważ zawsze jestem z Tobą. Zaufaj mi i miej wiarę, że przeprowadzę Cię przez nadchodzące niebezpieczeństwa. Nie postrzegaj mnie jako wroga, ale raczej miej wiarę we mnie i niech Twoja miłość do mnie będzie Twoją ochroną. Moje ukochane dzieci, pamiętajcie, że jestem życzliwym Bogiem, pełnym miłości i współczucia. Nie pragnę dla was krzywdy, ale są pewne okoliczności, na które pozwalam dla większego dobra. Zaufajcie mojemu boskiemu planowi i zrozumcie, że jestem stale po waszej stronie, niezależnie od sytuacji. Nie lekceważ tego przesłania, gdyż jest ono cennym darem z niebios. Weź je sobie do serca i podziel się nim z innymi. Razem możemy pokonać wszelkie niebezpieczeństwa i wnieść światło w najciemniejsze czasy. Żywię głęboką miłość do każdego z was i zawsze czuwam nad wami, wasz oddany Ojciec, Bóg. Bóg chce wam dziś zakomunikować, że na horyzoncie widać zmiany. Otworzę przed wami drzwi, których żaden człowiek nie może zamknąć. To czas, w którym poprowadzę cię ku twojemu prawdziwemu celowi. Rozumiem wyzwania, przed którymi stoisz i zapewniam cię, że będę stał obok ciebie w każdej życiowej próbie. Dbaj o siebie, moje dziecko, jeśli jesteś gotowy, podziel się tym filmem z 5 osobami, które niezachwianie ufają Bogu. Zostaw komentarz o treści Jezus jest Panem, aby okazać wsparcie dla naszego kanału. Subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienie dzwonkiem. Kluczowym aspektem Twojego charakteru powinno być promieniowanie pozytywną energią, gdziekolwiek jesteś, dodając wartość zarówno do przestrzeni, jak i życia ludzi wokół Ciebie.